Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dawno nie było testu porównawczego dressingów do wnętrza, dlatego postanowiliśmy nagrać taki odcinek, ponieważ od ostatniego tego typu odcinka pojawiło się już trochę nowości na rynku. Mam przed sobą 4 produkty, tak naprawdę minęło półtora miesiąca od aplikacji. Jak to wygląda? Generalnie aplikowaliśmy dressingi na górne elementy drzwi i z tej strony, od strony kierowcy, był położony PVR z firmy Pure Chemie od strony zewnętrznej. Natomiast od tej wewnętrznej mamy CleanTech Interior Dressing. To samo zrobiliśmy na tylnych drzwiach, ponieważ tu na tych przednich mamy, zobaczcie, taki dosyć miękki winyl. Natomiast na tylnych drzwiach jest taki plastik jak tutaj na dole, czyli twardy, gdzie te dressingi zupełnie inaczej się zachowują. I odpowiednio z drugiej strony zrobiliśmy od tej strony wewnętrznej, czyli powiedzmy od tej dressing Fx Protect Interior Dressing, a od zewnętrznej Good Stuff Interior Dressing tak samo. Także mamy trzy produkty o nazwie Interior Dressing. Generalnie Pure Chemie może być też używany na plastikach zewnętrznych, chociaż nie będzie tak trwały jak taka mocna konkurencja, jeżeli chodzi o produkty do zabezpieczenia na zewnątrz, dlatego dosyć mało się mówi o tym, żeby go stosować na zewnątrz, tylko głównie właśnie na tych elementach wewnętrznych. Natomiast można ewentualnie jak najbardziej, bo każdy dressing możecie kłaść też i na zewnątrz. Trzeba tylko patrzeć na to, czy jak długo on leży i czy nie zostają jakieś zacieki. Ewentualnie, jeżeli ktoś i tak często reaplikuje produkt, czemu nie? Można próbować kłaść tego typu dressingi również na tych elementach zewnętrznych. Jeżeli chodzi o trzy pozostałe produkty, to tutaj producenci ukierunkowują je tylko na te elementy wewnętrzne. Na początku skupmy się na samej aplikacji. Opowiem Wam, który produkt czym się charakteryzuje oraz tym początkowym efektem wizualnym. Zacznijmy może od tej strony, czyli Pure Chemie PVR kontra CleanTech Interior Dressing. Jeżeli chodzi o efekty, to możecie sami teraz zauważyć, one są bardzo podobne. Oba produkty przyciemniły widocznie tworzywo. Zarówno ten miękki winyl, jak i plastik, ten taki twardszy. Ten miękki winyl jest taki wbrew pozorom szarawy, więc ten efekt był taki bardziej jakby uwypuklający.
Na pewno nie są to produkty, które jakby dają nam efekt już taki połyskujący. Absolutnie. One są bliżej tego matu, taka satynka mat. To wszystko zależy tak naprawdę od tego, kto jak to oceni, jak odbiera, bo rozmawiając z wieloma osobami, niektórzy mówią, o, ten produkt mi świetnie pasuje, a na przykład dla mnie to już jest troszeczkę taki połyskujący efekt, więc to musicie zawsze dobrać dla siebie, ale na ekranie na pewno widzicie, jak to wygląda. Tutaj jest to bardzo zbliżone. Jeżeli chodzi o PVR-a, z nim akurat mam dużo większe doświadczenie. Powiem, że na niektórych plastikach potrafił być troszeczkę, troszeczkę błyszczący, ale rzadko kiedy. Natomiast plus jest taki, że wtedy możemy na przykład go trochę szybciej dotrzeć, albo możemy go na przykład zbierać wilgotną mikrofibrą, ewentualnie zwilżyć mikrofibrę, którą będziemy go docierać, tak? Czyli nakładamy go aplikatorem, a później jak docieramy, to zwilżoną mikrofibrą. Możecie tak kombinować z tym dressingiem właśnie na wiele, wiele sposobów. Efekt porównywalny, jeżeli chodzi o zapach, generalnie PVR ma bardzo, bardzo delikatny zapach, taki trochę mydlany. Tak, kojarzy się zdecydowanie z takim mydełkiem i to było wyczuwalne podczas aplikacji, ale to nie jest produkt, który jakby emanuje tymi mocnymi zapachami. Jedni powiedzą, że fajnie, bo nie czuć go nadmiernie, drudzy powiedzą, a ja chcę mocny zapach, tak? Także to już jest też kwestia indywidualna. Na pewno CleanTecha w trakcie aplikacji było czuć troszeczkę bardziej i tu jest bardzo też przyjemny zapach takiego kokosu, bardzo przyjemny taki kokosik i to jest bardziej taki mleczny produkt, chociaż nadal jakby w takiej konsystencji wodnistej. Tutaj jeszcze przy aplikacji sobie sprawdziłem, jak te poszczególne produkty działają na takim, tutaj mamy, zobaczcie, tą rączkę w takim macie. To jest taka nie guma, ale powiedzmy, że coś zbliżonego jak w BMW czy Audi macie taką ala gumę. Tu jest taki bardzo gładki mat. Generalnie i ten, i ten produkt możecie kłaść, natomiast przy CleanTechu trzeba pamiętać, żeby po aplikacji od razu docierać. Jeżeli chodzi o PVR-a, jak przesmarowałem tą powierzchnię, zostawiłem to, słuchajcie, na około 3-4 minuty. Produkt jeszcze nie odparował, cały czas sobie tam pracował. Jedno przetarcie i było wszystko równiutkie. Także zdecydowanie polecam tutaj Pure Chemie na takie właśnie problematyczne elementy plastikowe, trochę jakby a la guma i mocno matowe, ponieważ bardzo równo się rozkłada, nie ma problemów ze smużeniem, zmazami i tak dalej. To ogromny plus właśnie za to. No i to tyle, jeżeli chodzi o wstęp. Przejdźmy może teraz do drugiej strony. Jeżeli chodzi o to, co się działo później, to za chwilę do tego wrócimy. Natomiast przejdźmy teraz na drugą stronę. FX Protect i Good Stuff. Tutaj słuchajcie, Dwie skrajności, bym powiedział. FX bardzo mocno przyciemniający, bardziej niż te dwa produkty. Jeżeli chodzi o Good Stuffa, totalny mat, mniej przyciemniający niż właśnie CleanTech czy PVR. Także tu mamy takie dwie skrajności. Ja bym powiedział, że FX nawet troszeczkę za mocno wręcz przyciemnia. Na niektórych plastikach potrafi zrobić lekki taki połysk. Natomiast testowaliśmy go naprawdę dużo i ja go rozcieńczam sobie z wodą destylowaną, 1 do 1 nawet, ewentualnie możecie troszeczkę mniej go rozcieńczyć, tak? Czyli więcej produktu niż samej wody i dobrać odpowiedni efekt dla siebie. Jeżeli chodzi o trwałość, to ja nie widziałem tutaj jakichś skutków ubocznych, a tak naprawdę mamy mniej połyskujący ten efekt. Ewentualnie po nałożeniu szybsze dotarcie to też spowoduje, że będziemy mieli bardziej efekt satynowy, wręcz matowy, aniżeli połyskujący. Jeżeli chodzi o Good Stuffa, tutaj mamy naprawdę taki totalny mat, bym powiedział, i to jest coś dla fanów właśnie powierzchni matowych. To, co jeszcze tutaj jest ważne uwagi, to to, że FX daje niesamowitą śliskość. On potrzebuje tak naprawdę kilkunastu, kilkudziesięciu minut, żeby jakby dojrzeć sobie. Natomiast później ta powierzchnia jest naprawdę bardzo, bardzo śliska i mam wrażenie, że nie zostaje też na palcach. Czyli tak jakby w pełni zastygał. Trochę, no to jest dressing, ale nie chcę używać tu słowa powłoka, ale powiedzmy no troszeczkę jakby tak się zachowywał. Jeżeli chodzi o zapach, tu mamy dwa produkty, które są tak naprawdę bardzo intensywne. Natomiast Interior Dressing ma taki zapach, przepraszam, Good Stuff, bo tutaj mamy dwa Interior Dressingi. To jest taki zapach bardziej owocowy. Trochę mi się kojarzy z jakimiś takimi landrynkami albo jakimiś oranżatkami w proszku. <laughs> Ale zapach podczas aplikacji bardzo mocno wyczuwalny. Jeżeli ktoś lubi, fajnie. Jeżeli ktoś nie do końca jest fanem mocnych, takich intensywnych zapachów, szczególnie owocowych, no to może nie być do końca zachwycony. Przy FX-ie też mamy trochę takich jakby nut owocowych, mam wrażenie, ale troszeczkę innych, trochę bardziej, takie bardziej delikatne. One też są wyczuwalne w trakcie aplikacji. To na pewno nie jest produkt tak łagodny jak Pure Chemie, ale nie jest też aż tak intensywny. Teraz kilka słów na temat bezpieczeństwa, ponieważ dużo z Was o to pyta, zresztą my sami też drążymy ten temat. Generalnie wszystkie z tych produktów są bardzo bezpieczne, patrząc na karty charakterystyk. Na pewno nie są to takie dressingi jak te dressingi do plastików zewnętrznych, gdzie po prostu mamy całą gamę piktogramów. Tutaj w ogóle w Pure Chemie, CleanTech i FX nie ma żadnych piktogramów. Good Stuff ma tylko wykrzykniczek, więc tutaj też nie ma za dużo jakichś tam strasznych dodatków, tak? Także mamy do czynienia z takimi bezpiecznymi produktami. Jeżeli chodzi o FX-a, tutaj z tego co wiem też jest troszeczkę właściwości takich antybakteryjnych. Jeszcze nie poszerzałem tego tematu, ale mamy tutaj coś, co jakby wpływa pozytywnie na to, żeby te bakterie, jakieś tam drobnoustroje nam się nie namnażały później na tej zabezpieczonej powierzchni. Natomiast jeżeli mówimy o takim mistrzu bezpieczeństwa, to ja przeglądając karty charakterystyk wszystkich tych czterech produktów, aż się zdziwiłem, że Pure Chemie wypada właśnie pod względem bezpieczeństwa no, bardzo, bardzo dobrze. Tak naprawdę nawet przy kontakcie ze skórą on nie jest uczulający. Nawet gdzieś tam chyba była taka wzmianka, że jeżeli jest krótkotrwałe używanie bez rękawiczek, to się nic nie dzieje. Więc produkt naprawdę bardzo, ale to bardzo bezpieczny i co ważne, jest też biodegradowalny. Także jeżeli szukacie takiego produktu, to zdecydowanie Pure Chemie. No i teraz przejdziemy tak naprawdę już do finalnego podsumowania. Tak jak powiedziałem, auto przejechało półtora miesiąca, tak? Nie wiem jaki dokładnie przebieg, ale jeździ codziennie tak naprawdę w trybie takim miejskim. Półtora miesiąca minęło. W tym czasie używałem czterokrotnie Quick Detailer do wnętrza. Był to kudek ADBL-a i używałem też raz Wash Mista z Softa, więc taki bardziej czyszczący produkt. Natomiast no, ja te produkty zawsze używam na zasadzie takiego lekkiego tylko nawilżenia fibry i przetarcia. Wiem, że niektórzy z Was obficiej spryskują tą powierzchnię fibry i wtedy trą, trą, trą. Pamiętajcie, że te środki mają też właściwości czyszczące, więc jeżeli będziemy obficie je lać i długo, długo przecierać, no to wiadomo, że będziemy zmniejszać ten efekt tego przyciemnienia, efekt końcowy, jaki dają nam te dressingi. No i generalnie po tych półtora miesiącach widać już troszeczkę różnic. Zacznijmy może od PVR-a i CleanTecha. Tu tak naprawdę one były bardzo podobne na samym początku i cały czas są bardzo, bardzo podobne, ale zarówno jeden i drugi produkt wyraźnie troszeczkę wygasł. Z jednej strony patrząc widzę, że PVR jest taki bardziej przyciemniony, patrząc z drugiej strony widać, że ten CleanTech jest bardziej przyciemniony, dlatego nie wiem, czy to będzie widać tak naprawdę na zbliżeniach, ciężko jest to ująć. Też tutaj gdzieś, bo tak naprawdę dotąd kładliśmy te dressingi, więc na tych liniach też są widoczne różnice, ale one są niewielkie, ciężko, natomiast nadal to się odznacza, czyli te dressingi nadal sobie tam żyją. Co ciekawe, tu jeszcze ważna uwaga, jeżeli chodzi o CleanTecha, mamy taki plastik wystawiony w ogóle na dwór, czyli tak naprawdę oprócz promieniowania UV mamy deszcze, teraz też i mrozy, więc i mamy tam odznaczone takie różne linie i też kwadraty. Właśnie ta powierzchnia jest zrobiona interior dressingiem i co ciekawe, słuchajcie, cały czas one są bardzo, bardzo uwydatnione. Zresztą był nawet jakiś post na fejsie chyba, tak? Na fejsie był taki post. To był dla nas szok, bo tak naprawdę minęło tam, słuchajcie, około, no ponad chyba 2 miesiące. Ponad 2 miesiące ten plastik cały czas leży, nawet go dzisiaj widziałem i cały czas jest widoczna ta różnica. PVR będzie raczej takim troszeczkę mniej trwałym dressingiem. Ja go też spróbowałem na elementach zewnętrznych, ale widać, że on nie ma tej trwałości. Produkt bardziej dla tych osób, które regularnie go stosują. No ale tutaj pamiętajmy o tym bezpieczeństwie. Tak to wygląda teraz. Jeżeli chodzi o twardy plastik, to mam wrażenie, że tam ta różnica jeszcze bardziej się zatarła i praktycznie nie widać. Tak jakby tu przy tym winylu jednak te produkty trochę nasiąkły, a przy tym gładkim, twardym plastiku troszeczkę mniej. To jeżeli chodzi o te dwa produkty. Teraz przejdźmy do FX-a i Good Stuffa. Tutaj ta różnica jest zdecydowanie bardziej zauważalna. FX cały czas widać, że mocno przyciemnia. Może już nie jest aż tak połyskujący, bo ja go tu zastosowałem jakby w koncentracie, nie rozcieńczałem go, więc troszeczkę, troszeczkę wygasł, ale bardzo niewiele bym powiedział. Jeżeli chodzi o Good Stuffa, no tutaj mieliśmy cały czas produkt bardzo matowy, więc tak też pozostało i jak będziecie widzieli teraz na zbliżeniach, to FX-a raczej powinniście zauważyć, że nadal mamy to przyciemnienie. Przy Good Stuffie tego przyciemnienia nie ma, natomiast na tych dolnych paskach, tylko to jest z tamtej strony, tego Good Stuffa gdzieniegdzie coś tam jeszcze widać, więc możemy, no ciężko tutaj powiedzieć, że cały czas ten dressing jest, no bo zazwyczaj takie to, czy coś działa i leży, możemy ocenić właśnie no, obserwując przyciemnienie, tak? Natomiast to, jak się tam zachowuje woda, jak sobie sprawdzaliśmy i patrząc pod różnymi kątami, widać, że jeszcze ten dressing leży, czyli półtora miesiąca i nadal jest. No ja tu jestem bardzo ciekawy tego FX-a, bo on trzyma mocno to przyciemnienie i tutaj też dodam, że mamy jeszcze na innych autach wrzuconego FX-a i najdłużej leży nam około tam już 3 miesięcy i to cały czas leży i jest widoczne odcięcie, słuchajcie, więc myślę, że jeszcze sporo, sporo poleży. To tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeszcze na sam koniec Króciutkie już takie podsumowanie, co wyróżnia każdy z tych produktów. Pure Chemie na pewno bezpieczeństwo. Z drugiej strony, jeżeli jesteście fanami trwałości, mocniejszego przyciemnienia albo chcecie się pobawić w możliwość regulacji tego przyciemnienia, ale na pewno tutaj ta trwałość jest domeną produktu FX Protect. Jeżeli jesteście fanami totalnego matu, zdecydowanie Good Stuff Was zadowoli, no i dodatkowo bardzo intensywny zapach, jeżeli to lubicie. No i CleanTech, duże brawa tutaj za taką troszeczkę bardziej mleczną konsystencję, jego się naprawdę fajnie rozkłada i bardzo, bardzo przyjemny kokosowy taki zapach. No i tutaj też warto wspomnieć o tym naszym teście, który odbywał się na powietrzu, gdzie dosyć długo mamy ten element wystawiony na działanie warunków zewnętrznych, a produkt cały czas, słuchajcie, działa. Także być może warto nim się też bardziej zainteresować i potestować go na niektórych plastikach nawet zewnętrznych. Pamiętajcie, że jeżeli chodzi o ten finalny efekt, tak to ja zawsze powtarzam, każdy musi dobrać dressing dla siebie. To, co się podoba jednemu, niekoniecznie będzie się podobało drugiemu i też no nawet jeżeli my Wam tutaj pokazujemy, to pokazujemy niby na dwóch rodzajach plastików, ale tych plastików jest wiele, wiele więcej, trzeba też pojeździć, więc no, zawsze warto te dressingi co jakiś czas zmieniać i poszukiwać tych, które są dla nas najlepsze. Jeżeli macie doświadczenia z tymi produktami, to oczywiście będziemy wdzięczni za Wasze uwagi. Możecie pisać, co lubicie, co Wam przypadło do gustu, a może co nie przypadło. Pamiętajcie również o tym, że po emisji filmu przez tydzień możecie zakupić produkty wykorzystane w filmie w promocyjnej cenie. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!